Aloha, z tej strony Elek, to jest ponownie dopiero załadowałem poziom. Jestem wypchany. To jest ponownie Raft. Więc troszeczkę się tu rozbudowałem, troszeczkę czasu minęło. Chwilkę pograłem i nasza tratwa się rozrosła. Cokolwiek to jest, chcę to złapać, bo nawet jeżeli to się wyrzuci, to się wyrzuci tutaj, ja to mogę potem podnieść. Także sponio, okej. Zacząłem rozbudować sobie właśnie to drugie piętro tutaj. Nie wiem, czy widać. Nie pamiętam, na jakim stadium skończyłem. Zapomniałem, jak bardzo tutaj ta gra jest fast-paced, jak się tutaj do niej wraca. Muszę porobić sobie jakieś... Shit. Muszę porobić sobie więcej skrzynek. Mam tam jedną dużą skrzynkę, ale chcę ją postawić tak raz, a porządnie na tym szczycie tam. A może zrobię jedną mniejszą jeszcze? Z czego się je robi? Skrzynka, odpadki. Nie mam odpadków, świetnie, <laughs> genialnie, dobra. A czy mogę coś tutaj zestakować tak, żeby piasek, plastik, mam tony plastiku teraz. Jak ustawiłem sobie te siatki tutaj, to tyle rzeczy z tego wypada. Chcę taką siatkę dookoła zrobić. Zobaczycie potem, jak to będzie wyglądać, bo na to mam konkretny pomysł. No zobaczycie zresztą. Będzie fajnie, będzie śmiesznie, obiecuję, będzie dobrze. Zajebiście będzie, chłopaki i dziewczyny w sumie też. Dobra, chwilę, muszę posegregować rzeczy, bo tutaj gdzieś miałem śruby. Tu jest ta jedna czarna skrzynka, nazwijmy ją. Czarna skrzynka w ogóle śmiesznie brzmi. Zostawmy te plastiki. Zostawmy te deski jedne. I spróbujmy pozbierać. Okej, tam to poznikało. Świetnie. Dobra, okej. Okej. Okej, czyli to znika po chwili. Świetnie. Dobra, nieważne. Starałem się być mądrzejszy niż ustawa przewiduje tu. Gówno wyszło. Dzisiaj będę trochę ciszej mówił, bo nagrywam w środku nocy, jest 4:00 rano. No to już praktycznie rano. Problem polega na tym, że nie mogłem usnąć. W ciągu dnia starałem się nagrywać bardziej żywe rzeczy, póki miałem siły, jak dzisiaj akurat miałem. Ogólnie to jeżeli oglądaliście Minecrafta, to wiecie, z czego się ta seria wzięła. Z tego, że ostatnio czułem się nie za dobrze, że mam dość dziką chorobę, przewlekłą bardzo, która mi się dłuży i nie zawsze mam siły cokolwiek robić. Więc stąd się wziął Raft. Bez kamery, bez niczego, takiego dzikiego, na luźno, żebym mógł sobie po prostu zwyczajnie pograć i żeby było śmiesznie i fajnie, tak? O, świetnie, już zdycham z głodu. Dobra. Nawżerajmy się ziemniaków. Tak, wiem, że ryby dają więcej i tak dalej. Pisaliście mi już, zdążyłem czytać komentarze z dwóch odcinków. Tak, dopiero wrzuciłem drugi, jestem dużo naprzód. Pij. Śmieszne jest, żeby się napić, biorę arbuza. No ale jest skuteczny i mam go sporo. Działa, działa. To zostawmy to tak, zaoszczędzimy miejsce. Super. Czy możemy coś jeszcze wrzucić? Ja bym tu wrzucił, załóżmy to.
I jak to możemy zrobić? Spróbujmy rozbudować to piętro całe u góry. Ja właściwie miałem skończyć myśl, zapomniałem totalnie o tym. A o czym ja mówiłem? <laughs> Wow, świetnie, jestem dzisiaj bardzo zorganizowany. Aha, muszę podpory najpierw zrobić, dobra, no to się tym zajmijmy. Bo tu podpory trzeba mieć co jakiś tam odręb, żeby to się wszystko ładnie trzymało. I podpory są robione z odpadów, ale z odpadów też są robione gwoździe, których potrzebuję do robienia A. Drabin, B. Do skrzynek. W sensie same odpady potrzebuję do skrzynek. Także tu mi się trochę to nie łączy, odpadów dostaję strasznie mało. I nie widzę żadnego lądu od dłuższego czasu, co jest niepokojące. Czyżbym płynął w jakąś złą stronę, gdzie się nic nie zrespi? Czy po prostu tak to tymczasowo jest? Tak trafiam. Nie wiem, tak czy inaczej, Raft jest taką luźną serią, którą mi się bardzo łatwo nagrywa, a gdy już zbiorę siły, no to wykorzystuję je na coś bardziej żywszego, co powinienem zrobić, typu w planach mam ogarnięcie Spidermana dalej, mam Spyro ogarnąć dalej, mam Dark Deception do ogarnięcia, co dzisiaj nagrywałem w zasadzie. No i jest kilka takich rzeczy, <laughs> jak wyskoczyło. Jest kilka takich rzeczy, przy których muszę więcej, znaczy muszę, chcę trochę więcej życia mieć. I to raczej nagrywam w dzień, no bo w nocy więcej życia i bycie cicho, nah, nie, to nie wychodzi. Dlatego nawet nie mam regresów, że nagrywam Raft w nocy i że będę troszeczkę ciszej, bo ta gra do tego pasuje. Ok, spróbujmy zdobyć więcej odpadków z tych beczek. Tu widzę jedną. Hyc! Dobra, żeby się nic nie wysypało. Odpadki jeden, dobra. Tego potrzebuję. Tam jest kolejna beczka. I tam widzę jakiś, wiecie co? Zmienimy kurs. Tam coś widzę. I spróbujmy sobie tam dotrzeć, żeby... Czy to nas weźmie w tamtą stronę? Oh shit! Nie chcę tam spadać. Czy dalej płyniemy? Źle. Łup! Ziom. Uff, złapałem. Dobra. Kamień, deski, nieważne. Coś tam złapaliśmy, to jest istotne. Bałem się, że przez to w ogóle spadamy na dół, a na szczęście that's not the case. Okej, dopływamy do tego czegoś dzikiego. Już powoli ogarnąłem, jak tu wszystko to działa. Jakoś rozpracowałem ten żagiel i tak dalej. Także jest fajnie. O, uspokoiło się. Super. I like it.
Tutaj płyń, w tę stronę. Mam miejsce na to? Prawdopodobnie absolutnie nie mam. Skrzynka. Stwórz skrzynkę. Wyrzuć łopatę. Postaw skrzynkę. Szybko stawiaj skrzynkę. Ziom. M. Ziom. <laughs> Co? O, tam jest jakaś wyspa. Widziałem coś kątem oka? Jest tam. Czemu kątem oka to widać, a na wprost nie do końca? Jak to działa? Chyba, chociaż chyba w sumie już rozumiem. Mgła się rysuje, że tak powiem, na wprost postaci, a nie dookoła niej. O nie, za blisko. Spadaj. Okej. Czy my możemy... Czy teraz nie ma pogody sztormowej, więc wiatr nie wieje? To znaczy, że nigdzie nie płyniemy? Dokładnie. No płyniemy sobie tak. Śmieszne, że to działa w każdym miejscu tratwy. Mamy 6 miejsc. Myślę, że powinno spokojnie starczyć. Szkło, przepis, śruba, ok. Dostaliśmy sporo rzeczy ciekawych. Teraz możemy z powrotem płynąć w tamtą stronę. Płynie to jakoś. Aha, bo nie płyniemy pod wiatr. Zakładam. Tak to działa? Nie wiem, nie mam pojęcia. Może jest jakiś sposób, żeby dowiedzieć się, z której strony wiatr wieje? Nie wiem. Dobra, naprawmy to, żeby rekin tego czasami nie zniszczył. Bo tego będziemy potrzebować. Nie. Ani się waż. Nara. Nie złapiemy, nie zdążymy. Dobra, trudno. Dobudujmy sobie to najpierw. Fundacja. Co? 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 A, plastik. Gdzie są plastiki? Halo. Tutaj. Dziękuję. Hec, hec. Elówka. Teraz to się możesz cmoknąć. Okej. To jak górę rozbudowujemy, zanim tam dotrzemy? Zobaczymy, ile możemy rozbudować zgodnie z tymi podporami. Tylko tyle. Dobra, fajnie. Środki zostają, będą drabiny z czterech stron wszędzie, żeby można było dookoła wejść. To będzie takie centrum tej tratwy. Będzie bardzo dzika. I powinniśmy powoli wyciągać jedną rzecz konkretną.
Okej. Zwijamy żagiel. Zwijaj. Zwijaj. Albo obróć go tam. Tam płyniemy. Dobra. Gdzie ja schowałem? Tutaj jest wiaderko. I sobie je przymocujemy. Sobie je przymocujemy. Załóżmy o tutaj. Ok, niech się trzyma. Jest wystarczająco blisko. Powinno dać radę. Zobaczymy, co tam znajdziemy. Najpierw to bym zrobił jeszcze jedną skrzynię, póki mogę. I schował te rzeczy tutaj. O, te skrzynki to będą naprawdę wszędzie na razie, ale to tylko po to, żeby sobie potem ułatwić życie, więc spokojnie. Damy radę. Te materiały wszystkie dajmy tutaj. Chcę jakoś posegregować, żeby potem tego nie szukać. A kamienie to tam. Kij z nimi. Ananasa możemy zjeść jednego. Dobra, po pierwsze zrobiłbym sobie jeszcze siekiera bardziej trwała? Może na razie nie. Zwykłą kamienną siekierę byśmy sobie zrobili. Chociaż ta z czego jest? Z odpadków. No nie. Tak nie będzie. W ogóle nie wiem, czy mówiłem. Odkryłem, że tutaj można zrobić teraz, mogę teraz zrobić mocniejszy hak, mocniejszą siekierę i łuk. Znalazłem do tego odpowiednie jakieś tam <clears throat> manuskrypty. Nie wiem, tak naprawdę, nie pamiętam. W sensie miałem to dograć w tym momencie i chyba nawet nie nagrałem. Coś tam pogadałem do siebie sam, ale <laughs> nie nagrałem tego fragmentu, żeby to wrzucić. Zobaczę, może gdzieś to tam jest. Bo to był dość istotny moment, kiedy się zorientowałem. Wrzuciłem po prostu chyba śrubę i coś tam jeszcze do crafting table'a i to mnie nauczyło właśnie tworzyć łuk. Okej. A na razie tego nie potrzebuję. Na razie sobie zrobię zwykły hak. Bo czemu by nie? Drewnianą włócznię, bo to się zawsze przyda na rekiny czy coś. Nie róbmy więcej lin, zobaczmy, czy gdzieś je mamy. Jasne, że mamy. Zrobię sobie... Aha, nie mogę zrobić dwie. Zrobię sobie dwie. Elo. I deski. Robimy sobie drugą tą. Dobra.
To mogę na razie schować. To mogę zestakować z tym, to mogę schować tutaj. Czy jest jeszcze miejsce, gdzie mogę coś schować? Tutaj mogę schować kamienie. Cześć, przygotowałem się na ciebie. Zniszczysz to, ale ja zniszczę ciebie. Kiedyś. Dobra. Dobra, potrzebuję wyższe drabiny. Czy mam jak O nie, zużyłem wszystkie odpadki, wszystkie zużyłem. <laughs> Nie mogę zrobić drabin. Shit! Zaraz, bo z czegoś robiło drabiny. Drabiny, drabiny, drabiny. Jasne, że z gwoździ. Gdzieś gwoździe miałem. Tutaj mam kilka gwoździ. Yeah! Dobrze. Więc jednak mogę je zrobić, tylko muszę pamiętać, żeby ich nie stawiać na odwrót, tak jak się stawiałem domyślnie, bo to jest absolutnie zesrane. Dobra. <laughs> Dobry skok. Świetny Elek. Zajebisty. Nawet nie skoczyłem, więc tam spokojnie doskoczę, ale potrzebuję się odbić, a tego nie robię. Czemu on nie potrafi skoczyć podczas biegu? To jest clunky as fuck. On skacze z opóźnieniem jakimś, dobra. Watermelony zbieramy, żółte kwiaty, niebieskie kwiaty, czarne kwiaty. Elo, wszyściutko bierzemy. Mamy na to miejsce? Okej, szybko się kończy, ale możemy tu spokojnie wrócić. Myślę, że jeżeli będzie bardzo słabo, to możemy, żeby doskoczyć tam, to będziemy mogli sobie zrobić to jeszcze wyżej. W sensie, co mi to tam zależy? Tak będę musiał zrobić to dłużej i tak. Dobra, to to sobie schowam. Kwiat. Nasiono, nasiono. Żółty kwiat. Gdzieś tu jeszcze nasionka były. Że tu. Hyc, hyc. Dobra, mam więcej miejsca. I spróbujmy dostać się wyżej. Tak, wiem, chce ci się pić, jesteś głodny, wszystko naraz. Okej. Easy, ziomuś. Mam cię przykrytego. <laughs> I got you covered. I teraz podłoga podniesiona.
Nie doskoczę tam. Ale gdybym tak podpłynął trochę bliżej, jeżeli to się trzyma tutaj tego punktu, to może jest szansa, że się obróci. A? Coś tam idzie. Idealnie. Ej, perfekto. Fajnie, że nauczyłem się tak nawigować tą tratwą. O, nawet nie musiałem skakać, świetnie. Na tym etapie to zbieram już wszystko. I tak będę potrzebował, miał dużo skrzynek i w ogóle. Możemy się tym... Chociaż, czy ja muszę zbierać te kwiatki? Mam do nich nasiona. Więc w sumie chyba nie jest to już potrzebne. O, shit. Dobra, to wiecie co? Żółte kwiatki mam. Pineapple, pineapple weźmiemy. Mango już nam się nie zmieściło, jasne. Dobra, zróbmy tak. Czarny kwiatek wypadł. Niebieski kwiatek wypadł. Nasiona czerwone wypadł. To też wypadł. To wypadł, to wypadł, to mamy. To od razu zjem. Mango też mogę od razu zjeść. Mam tego w opór. Bierzemy kratę. Odpadki, gwoździe, ruda metalu. Dobrze. To mi się przyda. Czy mogę to zniszczyć? Nie? A czy tą lepszą siekierą mógłbym to zniszczyć? Czy to tylko tak po prostu jest, żeby sobie było? Bo teraz nie jestem pewien. Oh god damn it. Taka ciekawostka teraz. Generalnie znalazłem jakiś czas temu, kupowałem sobie, może nie tonę, ale nakupiłem sobie kilka rodzajów mikrofonów różnych do robienia różnego rodzaju rzeczy. Bo... O, jak ładnie się robi. Bo generalnie mam wrażenie, że kiedyś na YouTubie robiłem więcej rzeczy. Wiecie, na przykład studio filmowe Grabarz, jakieś trolle w TARDIS, filmy z Sergiuszem i tak dalej, różne, nie? A z czasem jakoś coś jakby przestałem. Co było? Ja to zrzuciłem na tratwę! Jestem genialny. <laughs> A z czasem jakby przestałem. Giant Clam?
Dobra. To może to nie jest rozważne. Byłem zbyt zaintrygowany, żeby zareagować. Nieważne. To wezmę tu, te nasiona połączę ze sobą. A to nie są te same nasiona. Nasiona ananasa. Dobra. To mogę zostawić. To mogę zostawić, to mogę zostawić. I to mogę zostawić. A to sobie powydobywamy. Wiem, że tu jest rekin, ale... Och, gnoju. Lol, te ryby. Mogę zrobić przynętę na rekina? Dobra, ej, zostajemy tutaj i robimy przynętę na rekina i my go najpierw sobie zaćpiemy, a potem zdobędziemy to, co tu jest dookoła i będę miał czas pogadać. Brzmi jak dobry plan? No ba. Tylko czy gdzieś tu są jeszcze liny, czy muszę zrobić? Mogę zrobić, easy. Wędka. I wędka pomoże mi zdobyć ryby, które są mi potrzebne na tą przynętę dla rekina. No więc miałem mówić, że jako ta ciekawostka, że ogarniałem sobie dużo różnych rzeczy, wiecie, jakieś statywy, lampy, kamery i tak dalej. Różnego rodzaju mikrofony do robienia różnego rodzaju rzeczy, no bo różnych mikrofonów używa się do różnych rzeczy. Typu ten, co mam, to jest mikrofon pojemnościowy tak zwany. Do śpiewania, do głosów ogólnie, do nagrywania takich rzeczy, więc pasuje idealnie. Są mikrofony shotgunowe, które <laughs> nazywają się shotguny, bo są kierunkowe tak stricte. I są bardziej do kamer, żeby w odpowiednim kierunku one szły. Są mikrofony dynamiczne, co też nie chcę się wdawać w szczegóły, ale generalnie mają chyba, to by chyba było, że mają szerszy zakres głośności, bardziej tak normalizują dźwięk, nie jestem pewien. Na pewno to są te, z którymi wszyscy śpiewają, sobie trzymają w ręku, przy ustach i tak dalej, nie? To są mikrofony dynamiczne zazwyczaj. I one biorą to, co jest strasznie blisko i wytłumiają to, co jest dookoła. No i wiecie, są jeszcze mikrofony te tak zwane krawatowe, co się gdzieś tam przypina, są mikrofony do telefonów i tak dalej. No mówię wam, tego jest naprawdę tona i tak dalej. Mam chyba już co potrzebuję. Przynęta na rekiny, lina. Dobra. To zróbmy to tak, że zajmij czymś rekiny.
LOL! Ale ja to koło tego rzuciłem. No nie. Do tego podpłynie, prawda? A jak on mnie ugryzie tratwę przez to? Kurwa. <laughs> Ogryzie mi tą tratwę. Głupi jestem. Nieważne. Potrzebuję odpadków głównie. To jest piasek. To ja też zbieram. Kamienie, no mogą być, ale kamieni mam sporo. To bym się skupił bardziej na tym. Więcej piasku. Mam sporo życia, więc jak mnie rekin dziabnie, to będę mógł i tak uciec. Halo. Nurkuj. On to cały czas gryzie? To jest dźwięk, jak on gryzie, to dzikie coś? Czy moją tratwę? Bo nie jestem pewien. Okej, przestał się tym zajmować. Zajmował się tą przynętą cały czas. Okej. Spoko. To świetnie, zdobyliśmy sobie kilka rzeczy. Ogromny małż. Czy możemy coś z tego zrobić? Wiecie, miałem gadać, a się skupiłem. Ptasie gniazdo. Miejsce, w którym mewy odpoczywają i składają jaja, nie zbliża się do niego za bardzo, żeby ich nie spłoszyć. No to to będzie gdzieś wysoko na górze. Okej, cacy. To ja bym zrobił taką przynętę jeszcze jedną. I wydobył tam więcej tego czegoś, bo ten piasek i tak dalej to się może przydać. No kończąc moją historię. Więc generalnie mam mikrofon pojemnościowy, ten jeden co tutaj mam. Mam mikrofon shotgunowy do kamery. Mam jakiś starszy mikrofon do kamery, ale on jest w ogóle jakiś dziki, dziwny, nijaki do wszystkiego i do niczego. Mam tak zwany field recorder, czyli coś, do czego można podłączyć mikrofon w terenie. Taki poważny, przez, wiecie, takie poważne, grube, okrągłe wejścia. Nie duże jacki, tylko te jeszcze większe wejścia. No i mam właśnie ogarnięty mikrofon krawatowy, który miałem kupiony i nigdy z niego nie skorzystałem nigdzie. Więc ciekawostka jest taka, że sobie go wyciągnąłem teraz, podłączyłem do jakiegoś ustrojstwa i naraz nagrywam dźwięk do gry normalnym mikrofonem i tamtym, więc sobie go będę teraz sprawdzał. Ale no jest śmiesznie.
W sensie głupio tak, że tego nigdy nie wykorzystałem. No to miało być wykorzystane, jakbym miał być gdzieś z daleka od kamery, tak? Podczas kiedy, no, nie wiem, ktoś nagrywa na kamerze coś, a jestem gdzieś dalej, to tak, żeby było mnie słychać cały czas tak samo, albo kogokolwiek innego, kto tego mikrofonu używa, no to musi mieć mikrofon cały czas przy sobie osobny, nie? Potem to się gdzieś tam synchronizuje. I smutne jest to, że tak sobie o tym myślę, tak znalazłem ten mikrofon i sobie o tym wszystkim przypomniałem i mam takie: czemu ja z tego wszystkiego nigdy nie korzystam? Zginiesz. Ile zostało? 10%. Masz, typie, szczęście. Gdzie są deski? Także no. Smutek trochę. W sensie chciałbym poogarniać jeszcze jakieś rzeczy i tak dalej. Ale coś mi to nie idzie. Mam wrażenie, że wpadłem za bardzo w rutynę nagrywania filmów z gier. A mógłbym zrobić dużo więcej. I szczególnie teraz mam takie pomysły, kiedy się źle czuję. <laughs> I kiedy mnie trzyma choroba jakaś wredna. I nie chcę puścić. Także jest śmiesznie, definitywnie. Dobra. No znowu <laughs> rzuciłem koło tratwy. Jakiś ułomny jestem. Idź tam, gryź to. Ja się najem za ten czas, żebym pod wodą potem miał siłę. Sio. Dobra. Zgarniamy co się da. A tego się nie da? What? Glina. Zbieram wszystko, czego mi jest mało. Kamienie to tam zbierają się same. Więc glina i piasek i odpadki mi się strasznie przydadzą. Wiem, że to może być trochę żmudne, jak tak. W sumie cała gra jest bardzo spokojna, ale z tego co widziałem, na szczęście wam się seria podoba. I się cieszę z tego bardzo, bo mi się przy tym luźno fajnie siedzi. I wam takiego luźnego coś do oglądania też się może przydać. Nie wiem, ile mam czasu. Dlatego jadę na ostatkach sił. Czy na ostatkach sił. Na... Nie, złe słowo, którego chciałem użyć. Jadę na styk.
Okej. Szczerze, wydobyłem chyba ile się dało. A ja go mogłem... Mogłem go zatrzaskać teraz za ten czas. Okej. Ale wiem, jak robić przynajmniej tą pułapkę na rekina. Także easy. To teraz odpinamy to. Elo, płyniemy dalej. Sio. Spadówa. Dobra, to taka mała przygoda. Żeby was nie zanudzić, chociaż ta mała przygoda tu już minęło pół godziny u mnie. Także no, śmiesznie. To ja pozbieram sobie jeszcze surowce i rozbudujemy trochę dalej te nasze wyższe piętra. Poodkrywamy, co można zrobić. Z małża można zrobić te dzikie gniazdo. Z rudy metalu już mam zbadane. Jaja sobie robisz? On tylko przelatuje do tego jednego. Nie, nieważne. Brakuje nam sztabka metalu, czyli musimy zrobić ten piec do przetapiania. Okej, coś tu się powoli tworzy. Sucha cegła. No to z gliny będziemy mogli zrobić. No to ja zaraz zrobię... Czekajcie, to mogę nawet teraz zrobić. Gdzie to się robi? Mokra cegła. To zrobiłem tych cegieł 3. Jeszcze jedną gdzieś tam mam. I mogę sobie je postawić. Raz, dwa, trzy. Świetnie, rewelka. I płyniemy w dobrą stronę, bo rzeczy się spawnują. Tak to przynajmniej wygląda. Nie wiem, czy tu jest zła i dobra strona, ale zauważyłem, że w niektóre strony się nie spawnują rzeczy, więc może lepiej nie. Dobra, to tyle na ten odcinek. Dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się. Do zobaczenia next time. Na razie.